Nie byliśmy zespołem słabszym, oczywiście, może pierwsze czterdzieści pięć minut e, e, można powiedzieć, że było no, nie najlepsze w naszym wykonaniu, ale mieliśmy, stworzyliśmy sobie sytuację ku, ku temu, aby strzelić bramkę. No cóż, nie udało się. W drugiej połowie zagraliśmy troszeczkę lepiej. W momencie, kiedy wydawało się, że mamy kontrolę nad, nad, nad całym meczem, no, ze stałego fragmentu straciliśmy, straciliśmy bramkę. No i cóż, punkty zostają w Poznaniu, a my jedziemy z zerowym, zerowym, z zerową zdobyczą punktową.
Błąd w kryciu to na pewno, natomiast ty zostałeś też na linii. Teraz już post factum wyszedłbyś do tej piłki?
No nie wiem, trzeba by zobaczyć, tak? Niestety tutaj nie ma plazmy, nie ma w szatni, także trudno, trudno zobaczyć, no ale to nie wiem, no cóż, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy.
A Zbyszek, te kartki, bo tych kartek było sporo dzisiaj i, i wiele takich trochę
No cóż, no pan Małek był po prostu bohaterem tego, tego spotkania, tak? Pan Małek nigdy nie, nie lubi być w cieniu, także pokazał, że, że chciał się pokazać po prostu na boisku, że on w Poznaniu też jest, bo, bo był taki moment meczu, chyba bodajże dziesięć minut, że nie wiem, może nawet więcej w pierwszej połowie, gdzie, gdzie po prostu nie, ale nie było, nie było w ogóle go widać, tak?
sypnął.
I w pewnym momencie nagle pan Małek się obudził, że jest, tak? Gwiżdże Scottiemu, Scottiemu faul przy, przy, przy szesnastce, gdzie, gdzie ewidentnie zawodnik Lecha chodzi prostą nogą, Scotti wybija piłkę, a on gwiżdże przeciwko nam faul. Zresztą takich fauli było dosyć sporo, tak? No nie wiem, pan Małek może za dużo koszykówki ostatnio oglądał, także no cóż, no, każdy się rozpisuje, że Korona jest brutalna, że to, ale zgoda, jeżeli nas sędzia kartkuje za nic, daje nam tyle kartek, to dziwne, żeby, żeby, żeby dziennikarze inaczej pisali, tak? Tylko chciałbym zauważyć, że jeszcze po naszych faulach nikt z kontuzją nie zszedł z boiska, tak?
Kartki kartkami, ale też przed Zagłębiem osłabień się szykuje, bo chyba trzech chłopaków wypadnie, więc
No cóż, no cóż, gramy dalej, liga się toczy dalej, tak? Są, są chłopcy w obwodzie, którzy są głodni grania i jakby to jest normalne, tak? Jeżeli ktoś dostaje kartki, ktoś musi wejść, musi go zastąpić, także jest szansa dostaną ci, którzy do tej pory po prostu w mniejszym wymiarze czasowym grali.
Chcieliśmy tutaj osiągnąć korzystny wynik. Korzystny byłby również tutaj dla nas remis, nie ma co ukrywać, prawda? Błąd w kryciu przy stałym fragmencie zdecydował o tym, że straciliśmy bramkę, którą później staraliśmy się odrobić, ale trzeba przyznać, że defensywa Lecha była dosyć dobrze zorganizowana, dlatego no, na pewno jesteśmy smutni z tego powodu, że nie udało się tutaj osiągnąć korzystnego rezultatu.
Paradoksalnie straciliście gola w momencie, kiedy ta gra wasza wyglądała chyba najlepiej w ciągu tych dziewięćdziesięciu minut.
No i właśnie to najbardziej boli, że kiedy staraliśmy się iść po bramkę, że tak powiem, pełną parą, bo może w pierwszej połowie oprócz tej jednej stuprocentowej okazji, a w sumie dwóch stuprocentowych okazji w jednej akcji, w drugiej połowie rozkręci, rozkręciliśmy się, uważam, mogliśmy zdobyć bramkę. Wydaje mi się, że, że gdybyśmy nie stracili właśnie gola z tego stałego fragmentu, moglibyśmy osiągnąć korzystny rezultat. Dlatego no później, można powiedzieć, odcięło to nam prąd, ale staraliśmy się ze wszystkich sił, żeby jednak tą bramkę zdobyć i, i, i doprowadzić do remisu. No ale tak jak mówię, dzisiaj się nie udało, jesteśmy troszeczkę zawiedzeni i, i, i na pewno poszukamy punktów w następnym meczu.
Jest nam e, smutno, bo przegraliśmy mecz.
Pierwszy raz, tak jak mówisz, w sezonie i, i na pewno e, jakieś nowe uczucie e, się od dłuższego czasu nie przegrywaliśmy i na pewno lepiej się, że tak powiem, kończy mecz, jak się wygrywa, ale to też trzeba przyjąć z godnością. Przegraliśmy z dobrą drużyną. Myślę, że po, po walce i e, zdecydowali detale w tym meczu. Lech zasłużenie wygrał.
Sporo tych kartek w spotkaniu, między innymi ty dostałeś jedną z żółtych za rzekome symulowanie faulu w polu karnym. Jak oceniasz tę sytuację?
Na pewno nie było symulowania żadnego, po prostu o ile mogę zrozumieć decyzję, że nie było karnego, bo może mógł, mógł być to faul nie na karnego, ale taki, taki za jaki się, jaki się gwizdże gdzieś tam dalej od, od, od bramki, natomiast zostałem, zostałem uderzony ręką w brzuch, padłem, sędzia dał kartkę za symulowanie, myślę, że trochę przesadził. Zresztą tak jak z kilkoma innymi kartkami. Także myślę, że od pana Maskanta się zaczęło robienie z Korony jakiegoś brutalnego zespołu, także cała ta, że tak powiem, ogólnopolska euforia na, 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 na temat brutalności Korony spowoduje, powoduje, że nasz faul jest zupełnie inny niż faul innych drużyn. Inaczej się na, na, na te faule patrzy i, i w, można powiedzieć, w, jesteśmy po prostu skazani na, na, na dużą liczbę kartek, jeżeli się nie zmieni oczywiście. I, i niektórzy ludzie w, ty, w tym kraju, który analizują mecze, nie, nie zaczną ich analizować trochę bardziej rzetelnie, bo z tego, co ja pamiętam, ta brutalna Korona do tej pory nie sfaulowała nikogo, tak żeby nie musiał zejść z boiska, a nam się dwa razy zdarzyło, że, że, że chłopaków zawieziono do szpitala, także tyle.